Uczestnicy przysyłają pracę na mój adres Władysława Anna Jamróz, skrytka pocztowa czterdzieści pięć, trzydzieści cztery siedemset trzydzieści Mszana Dolna.
Na świecie tym żył zdecydowanie za krótko, lecz opiekował się wspaniale powierzoną mu przez Boga trzódką.
Pisałam wspomnienia, ponieważ znałam księdza Jamroza od małego dziecka i bardzo blisko z nim przebywałam.
Serdecznie witam wszystkich Państwa przybyłych na dzisiejszą uroczystość.
W Mszanie Dolnej zakończył się dziewiąty Ogólnopolski Konkurs Poetycki i Literacki imienia księdza kanonika Józefa Jamroza, kapłana męczennika, o autentyczną wiarę i o ludzkie serce człowieka. Wydarzenie to, jak co roku, cieszy się sporym zainteresowaniem.
W Jelczu Laskowice. Bardzo szeroki zasięg ma tegoroczny konkurs. U S A, Chicago i jeszcze dwie inne miejscowości, których w tej chwili nie pamiętam. Również z Niemiec kilka osób i z Polski, z przeróżnych miast.
Wśród uczestników konkursu nie brakowało zarówno uczniów, jak i osób dorosłych. Wszystkich natomiast połączyła pasja pisania.
Przyjeżdżam tutaj już od sześciu lat i to się po prostu zaczęło tak, że, że wyczytałem w internecie o tym konkursie, prawda, i napisałem, ponieważ y, po prostu piszę wiersze.
Mój wiersz nosi tytuł Droga i jest e, i odnosi się do tego, jak w teraźniejszym, w teraźniejszym świecie człowiek odnosi się do Boga, jaka jest jego wiara.
Ku pamięci księdza Józefa Jamroza. Pan powołał cię do świętości, lecz trudną obrał ci drogę. Męczeństwo.
Który raz bierzesz udział w tym konkursie?
Od trzech lat jeżdżę z panem Surzynem na rozwiązanie konkursu i na razie nie, nie zająłem jeszcze innego miejsca.
Czyli będziesz kontynuować pisanie?
Tak. Tak, będę kontynuować.
Jury w składzie ksiądz profesor doktor habilitowany Andrzej Zwoliński, ksiądz doktor Bolesław Karcz, ksiądz Jerzy Stępień oraz Władysława Anna Jamróz wyłoniło najlepszych, którzy zostali nagrodzeni książkami.